Punkt piąty. Uchwała w sprawie wyrażenia zgody na nieodpłatne przejęcie na rzecz Gminy Raszyn nieruchomości położonej w miejscowości Falenty Nowe. Proszę, daję głos panu kierownikowi Zbigniewowi Kucharzowi.
Witam Państwa. Chciałem Państwu przedstawić dzisiaj dwa projekty uchwał. Obydwie dotyczą nieodpłatnego przejęcia na rzecz gminy Raszyn nieruchomości. Są to działki, które stanowią działki drogowe, drogi wewnętrzne, które w wyniku podziału przez osoby fizyczne powstały. I pierwsza uchwała dotyczy tutaj w Falentach Nowych dwóch działek o numerach dziewięć przez dwanaście. To jest taka droga wewnętrzna przebiegająca tutaj od ulicy, od drogi Krakowskiej w kierunku północnym. Tu jest druga działka o numerze dziewięć przez, o, teraz się wyświetliło, dziewięć przez szesnaście, o łącznej powierzchni dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt jeden metrów. Droga posiada pełne parametry drogi wewnętrznej o szerokości ośmiu metrów. Z taką prośbą zwrócił się do nas pan Kazimierz Zachariasiewicz, właściciel powyższej nieruchomości. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ona sięga aż do e,
Już otwieram dyskusję w tym momencie.
świetnie w tym momencie, o, tu jest droga wewnętrzna, która wydzielona przez planu. Tak, tak,
Czyli ta cała droga była własnością jednego, chodzi o właściciela, tak? Jeden był właścicielem tej drogi, tak?
tak, tak, tak.
Czyli nie będzie problemu, żebyśmy coś tam musieli ją poszerzać, cokolwiek i kon...
Nie, nie, nie. Ona posiada pełne parametry drogi wewnętrznej.
I staje się drogą publiczną w tym momencie, bo przegłosowani. Rozumiem. Proszę bardzo.
To znaczy przejmujemy całą drogę wewnętrzną, bo te, te działki z mocy decyzji przeszły na rzecz gminy jako drogi publiczne.
Tak, o to mi chodzi. Tak.
Natomiast ten podział, który tutaj był, przewidywał wydzielenie drogi wewnętrznej, czyli te dwie działki, i te dwie działki chce przekazać nam właściciel tej nieruchomości.
Dziękuję. Proszę, kolejne pytania. Sam chyba, że pan wójt coś jeszcze chce dodać.
Nie, ja chciałem tylko dodać, bo no, część Państwa radnych jest pierwszą kadencję, w związku z tym tutaj chyba dobrze jest zawsze tak, udzielić takiej informacji.
Proszę.
W wyniku podziału, jeśli podział jest oparty o drogę, która jest w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego, to wtedy ta y, działka drogowa przechodzi z mocy samej decyzji podziałowej na rzecz gminy.
Czyli te działki
I to są, to, to są te działki, które właśnie tutaj y, pan kierownik pokazuje. Zaś działki y, gruntu, które są y, drogami wewnętrznymi,
służą do obsługi komunikacji wewnętrznej.
służą do obsługi komunikacyjnej tego, tego podziału, który nastąpił, ale nie są w oparciu o miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, stanowią drogi wewnętrzne i jako takie stanowią własność tego właściciela, który dokonuje podziału.
Tych, tych działek.
E, oczywiście, żeby realizować później dostęp do drogi publicznej i tak dalej, najlepiej przekazać jest to gminie, z uwagi na to, że wtedy tych konfliktów sąsiedzkich, blokad, jakichś innych elementów, które, z którymi mamy do czynienia później przy różnego rodzaju inwestycjach, nie ma. I co rozsądniejsi właściciele gruntów przekazują te wydzielone drogi wewnętrzne na rzecz gminy bezpłatnie. A te drogi, które są w wyniku podziału zgodnie z miejscowym planem, w ramach decyzji przechodzą na rzecz gminy, ale za odszkodowanie.
Odszkodowanie.
Za te drogi musimy już zapłacić.
Dziękuję za wyjaśnienie, panie wójcie. Proszę, jeżeli są pytania, niejasności jeszcze, to proszę pan radny Górecki. Proszę mikrofon.
Witam serdecznie. Ja mam tylko pytanie, bo pamiętam, była taka kiedyś sprawa dotycząca szerokości dróg.
osiem metrów ta droga.
Mówiliśmy, mówiliśmy o tym, że miało być dziesięciometrowe. Rozumiem, że tam zostało tak ustalone, że ma być osiem i, i tylko osiem, rozumiem, tak?
Projektu drogi wewnętrznej wtedy wymóg to jest osiem metrów.
A bardziej Panie o, o, to jest droga wewnętrzna, czy, czy...
Tak. Wewnętrzna. Wewnętrzna, to jak pan jeszcze przed chwilą mówił.
Ale ja pytam o tą drogę, co, którą żeśmy się kiedyś spierali.
Mówimy o pani Adach, tak?
Dlaczego tam żeśmy się uparli, żeby było dziesięć?
Ale nie my żeśmy się nie opierali, to już jest tak w planie i musimy przyznać niestety ze względu na tą drogę, która miała w planie dziesięć metrów, to ulica Lecha pewnie, czy tam rozwojowa była? Chyba rozwojowa, tak.
Tak, tak, ale jeśli chodzi o ulicę Rozwojową, to tam y, nie było podziału jeszcze, pani Adach nie wystąpiła o podział, tam regulowaliśmy to z innych przepisów. Z innych przepisów i tam był pas szerokości oczywiście trzech metrów.
Ale jak pamiętam, na koniec kadencji była obietnica pana wójta Zaręby, że przystąpimy do zmiany planów. Pani Monika kręci, że nie w tej chwili, bo ma dużo zajęć, ale, ale zrobimy to na pewno, no taka była obietnica zarówno radnych z tamtej kadencji, jak i pana wójta. Tak było, tak panie wójcie. Proszę panie Andrzeju.
Może tak, tylko ja pamiętam, jak to niektórzy się upierali, że ma być dziesięć metrów, bo po prostu później powodują, powoduje się bardzo dużo konfliktów z tego powodu, że te drogi nie są właśnie tej szerokości. Rozumiem, że no, rzeczywiście jakaś ta polityka musiała być taka jednakowa, albo robimy osiem, albo dziesięć, a nie tak jak gdyby no sobie...
Jako droga wewnętrzna ośmiometrowa zupełnie wystarcza. No mamy chodnik, jaki pas jest. Proszę panie wójcie, czy pan Górecki.
Ja chciałem powiedzieć tak, rozporządzenie oczywiście dopuszcza ośmiometrowe drogi wewnętrzne i to jest w rozporządzeniu zapisane. Te szerokości, o których tutaj mówimy, to są sprawy związane z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. W ramach tego miejscowego planu były te drogi wewnętrzne tam zapisane jako dziesięcio, nawet czasami dwunastometrowe. Z tym tylko, że tak, tak jak tutaj w przypadku pani Adak, no to olbrzymi opór materii, który o te dwa metry i powiem, z tego co wiem, pani czeka na tę uchwałę Po to, żeby dokonać podziału. Tutaj ma rację, bo jeżeli już ta, ta uchwała ma być podjęta, to powinna rzeczywiście wstrzymać się do momentu uchwalenia, żeby taki podział, takiego podziału dokonać. I tutaj no, niestety w naszym terenie zabudowanym utrzymanie zapisów miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego, gdzie drogi istniejące są często cztero-pięciometrowe, a w miejscowych planach mamy zapis, że droga powinna być ośmio- czy dziesięciometrowa, wiązałoby się z tym, że musielibyśmy praktycznie budując czy przebudowując każdą ulicę, rozbierać ogrodzenia, cofać, robić podziały, wykupować grunty od właścicieli, nie mówiąc już o negatywnej ocenie społecznej, jeśli takiego przedsięwzięcia, no bo wiadomo, nikt nie chce mieć zabrane gruntu, a tym bardziej rozebranego ogrodzenia i całego zamieszania wynikającego z tego tytułu. Stąd musimy w tych, w tych naszych postępowaniach być bardziej elastyczni. Co innego przy nowych podziałach, które, które są robione, gdzie nie ma zabudowań, nie ma ogrodzeń.
Bardzo logiczne.
Wystarczająca odpowiedź, panie Andrzeju, rozumiem, tak?
Tak, jestem pierwszy raz radnym, więc bardzo dobrze, że pan wójt to wytłumaczył.
Tak.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Coś się udało. <laughs> No dobrze. Szanowni Państwo, jeżeli są pytania w tym punkcie, proszę. Panie Zbyszku, ja mam prośbę, żeby od razu pan drugi punkt też omówił, dobrze? Bo to są takie bliźniacze akurat uchwały.
Przechodzimy do drugiego punktu. Są to działki położone w miejscowości Podolszyn Nowy. Tutaj były dwie współwłaścicielki. Zwróciły się tutaj do Państwa radnych o przekazanie, może powiększę. To jest przy ulicy, o, się odświeża. Przy ulicy Złotej. W tym kierunku jest pętla autobusowa. I to są, to są te działki. Jedna to jest, to jest ta działka, ta szersza, o numerze sto trzydzieści siedem przez czternaście i o numerze sto trzydzieści siedem przez czternaście, stanowiące takie, taką jakby zawrotkę, ponieważ jakby przepisy też mówią, że przy wydzieleniu dróg wewnętrznych, jeżeli ta długość jest y, dłuższa niż sześćdziesiąt metrów, no konieczna jest taka tutaj za-, zawrotka, żeby no powiedzmy służby, które tam docierają, miały możliwość tutaj manewrowania, zawracania. Analogiczna uchwała jak poprzednia, tylko tak, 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 to jest dokładnie osiem metrów.
Szerokość drogi też osiem metrów w tym momencie? Wszystko to samo. Tylko poszerzenie na zawracanie, tak powiedzmy.
Żeby nie być gołosłownym, proszę bardzo.
Google pan włączy, tak? I zobaczymy, że tak jest.
Nie, o, to jak było.
A wiesz, będzie pan mierzył teraz, tak? No dobra. O, za dużo.
Jest. No, troszeczkę z zapasem.
Dobrze. Dziękuję. Otwieram dyskusję. Jeżeli są pytania w tym punkcie, to proszę. Jeżeli nie, to zamknę dyskusję. Przegłosujemy po kolei te dwie uchwały i zrobimy sobie piętnaście minut przerwy. Dobrze, przystępujemy do głosowania uchwały w sprawie przyjęcia... Przepraszam, słucham Pani. Pan Sławek ma swoje już miejsce znalazł. Najwyższy czas. Dobrze, wracamy do pracy. Uchwała w sprawie przyjęcia planu nadzoru nad żłobkami. Nie, to nie to. Wyrzucić. Następna. Uchwała w sprawie wyrażenia zgody na nieodpłatne przejęcie na rzecz gminy Raszyn nieruchomości położonej w miejscowości Falenty Nowe. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki. osiemnaście za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Panie Mirko, zapraszam tutaj. Przechodzimy do kolejnego punktu. Uchwała w sprawie wyrażenia zgody na nieodpłatne przejęcie na rzecz gminy Raszyn nieruchomości położonej w miejscowości Podolszyn Nowy. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? osiemnaście za. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Nie widzę. Dziękuję bardzo. Ogłaszam piętnaście minut przerwy.